Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Jola Mazurek, prowadzę internetową pasmanterię www.woolpaczka.pl i prowadzę ten kanał, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. Dzisiaj przychodzę do Was z pomysłem na umocowanie rączek takich bambusowych na metalowych tutaj uchwytach do torby tulipan. Zrobiłam ostatnio torbę tulipan właśnie z takimi rączkami i przy tej okazji pomyślałam sobie, że podzielę się z Wami tym sposobem. Pokażę Wam, jak takie rączki przymocować do torby tulipan, a nawet do innych toreb. Torba tulipan nie musi być tylko ze skórzanymi rączkami, ze skórzanymi paskami. Może być również, okazuje się, na takich fajnych bambusowych rączkach. Jeśli macie ochotę zobaczyć, jak ja to zrobiłam, to zapraszam Was do dalszej części, bo tam to wszystko właśnie będę robiła i będę Wam pokazywała. Życzę Wam przyjemnego oglądania, zróbcie sobie kawkę, usiądźcie, oglądnijcie, a na koniec podzielcie się informacją, podzielcie się swoim zdaniem, czy ten typ rączek do takiej torby Wam się podoba, czy może jednak wolicie ten taki standardowy pomysł ze skórzanymi z paskami z ekoskóry, o tak, bo takie są najczęściej kupowane i takie są najczęściej robione. Dobrze, moi drodzy, ja już mojego tulipana mam całego zrobionego. Jeśli kiedykolwiek go robiliście, to wiecie, że robi go się słupkami. Ja teraz przechodzę do okrążenia, w którym wykonam po jednym półsłupku w każdym oczku. Zrobiłam ostatnie tutaj w okrążeniu dwa słupki. Zamykam okrążenie i przechodzę teraz do okrążenia, w którym będę robiła półsłupki. Robię jedno oczko łańcuszka i w to samo oczko wbijam szydełko i robię pierwszy półsłupek. I w każdym oczku, wbijając pod dwie nitki, wykonuję po jednym półsłupku, w każdym tutaj, w każdym dosłownie. I tutaj w tym miejscu z Wami się spotkam, bo tutaj pokażę Wam, jak też wbijam szydełko. Chyba że wiecie, jak to zrobić, więc nie musicie czekać na ten moment, tylko możecie sobie już śmiało robić tutaj to okrążenie. Dobrze, dojechałam tutaj do końca okrążenia, robię w ostatnim oczku półsłupek i teraz zobaczcie, jest słupek i nad nim jest tutaj oczko, to pod te dwie nitki wbijam szydełko i robię półsłupek. Następnie jeden półsłupek robię tutaj pod łańcuszek, wbijając szydełko.
I kolejny półsłupek już tutaj w oczko nad słupkiem. I teraz znowu w każde oczko wbijam szydełko i robię po jednym półsłupku, aż dojadę do następnego narożnika i tak samo jak tutaj obrabiam sobie torbę półsłupkami, dojeżdżając tutaj do końca okrążenia. I dojechałam do końca okrążenia. Tutaj będę zamykała okrążenie, więc tak, robię tutaj jeszcze ostatni półsłupek. Tutaj wbijam pod dwie nitki i robię półsłupek pod oczkiem łańcuszka i zamykam okrążenie oczkiem ścisłym, czyli wbijam szydełko pod pierwsze oczko, przeciągam do przodu i robię oczko ścisłe. I teraz przechodzę do okrążenia, w którym będę robiła tutaj takie malutkie prostokąciki nad każdym tym narożnikiem, na to, żeby sobie zamocować nasze rączki. Więc teraz co robię? Muszę sobie wyliczyć, żeby tutaj było ładnie. Raz, dwa, trzy i cztery półsłupki. Z czterech półsłupków będę robiła rączkę. Tutaj nie mam tego ładnie na środku, więc robię jeszcze jedno oczko ścisłe. I teraz będę miała ładnie na środku. Robię jedno oczko łańcuszka, odwracam sobie robótkę i teraz tak, pod pierwsze od razu to oczko robię półsłupek, pod kolejne półsłupek, pod kolejne półsłupek i pod kolejne półsłupek. Jedno oczko łańcuszka, odwracam i znowu od razu pod pierwsze oczko wbijam szydełko i robię pierwszy półsłupek, drugi półsłupek, trzeci półsłupek i czwarty półsłupek. I jedno oczko łańcuszka odwracam na drugą stronę i robię trzeci rząd czterech półsłupków. Raz, dwa, trzy i cztery. Jedno oczko łańcuszka, odwracam i robię ostatni rząd czwarty, cztery półsłupki. Raz, dwa, trzy i cztery. Mam pierwszy prostokącik, na którym będę mocowała rączkę, mam zrobiony. Teraz przechodzę na tutaj, na ściankę. Muszę zejść oczkami ścisłymi, żeby dostać się tutaj na tą ściankę. Pod tą pojedynczą niteczkę wbijam szydełko i robię oczko ścisłe. Teraz pod dwie nitki. Jeśli robiliście to tak samo jak ja, to będziecie też tutaj tak mieć. I znowu oczko ścisłe. I teraz pod jedną nitkę i oczko ścisłe i od razu tutaj w pierwsze oczko wbijam szydełko i robię oczko ścisłe. I teraz w każdym oczku, wbijając szydełko pod dwie nitki, robię oczka ścisłe, aż dojadę tutaj raz, dwa, trzy, cztery, nad te cztery centralne oczka nad kolejnym łukiem. Zrobiłam ostatnie oczko ścisłe, dojechałam tutaj nad mój łuk i szukam sobie czterech oczek, w których wykonam cztery półsłupki, żeby one ładnie układały się równo nad tym naszym łukiem, tak? Musicie sobie to też spróbować. Nie za każdym razem Wam to wyjdzie, może być nieco przechylone w jedną albo w drugą, no to musicie przerobić jeszcze może jedno oczko albo wcześniej o jedno oczko, tak? Tutaj jakby nie ma na to wzoru matematycznego, to trzeba sobie tutaj samemu ułożyć, żeby ładnie nam się układało. Ja już sobie wybrałam, że to będzie moje pierwsze, drugie, trzecie i czwarte oczko, więc w tym oczku jeszcze, w którym wykonam pierwszy półsłupek, robię oczko ścisłe i oczko łańcuszka. I w to samo oczko wbijam szydełko i robię pierwszy, w drugie oczko drugi półsłupek, w trzecie oczko trzeci półsłupek i w czwarte oczko czwarty półsłupek. Patrzę sobie teraz, czy mam równo, moim zdaniem może tak być. I jedno oczko łańcuszka odwracam i robię znowu cztery półsłupki. Raz, dwa, trzy i cztery. Jedno oczko łańcuszka odwracam i przechodzę do trzeciego rzędu. Znowu od razu w pierwsze oczko pierwszy półsłupek, drugi półsłupek, trzeci półsłupek i czwarty półsłupek. Jedno oczko łańcuszka odwracam i znowu cztery półsłupki. Raz, dwa, trzy i cztery. Jeden półsłupek i robię ostatni rząd, piąty, bo muszę dojść tutaj do tej strony, do lewej strony, żeby dalej móc sobie tutaj szydełkować. Czyli w pierwsze od razu oczko pierwszy półsłupek, w drugie drugi, trzeci półsłupek i ostatni czwarty półsłupek. I teraz tutaj pod tą jedną nitkę oczko ścisłe, pod dwie nitki oczko ścisłe i pod jedną nitkę Oczko ścisłe i od razu w pierwsze oczko i oczko ścisłe. I przechodzę już tutaj na ściankę, w której robię po jednym oczku ścisłym. I znowu dojeżdżam nad kolejny łuk i też sobie tutaj wymierzam, żeby zrobić prostokącik, uchwycik na naszą rączkę, tak, z czterech oczek. Więc tutaj patrzę, że raz, dwa, trzy i cztery oczka, to te będą mi tutaj pasować. Czyli w pierwszym z nich robię jeszcze jedno oczko ścisłe i jedno oczko łańcuszka. Wbijam jeszcze raz od przodu do tyłu pod to samo oczko szydełko i robię pierwszy półsłupek. W kolejnym oczku drugi, w kolejnym oczku trzeci i w kolejnym oczku czwarty. Jedno oczko łańcuszka odwracam na drugą stronę i robię cztery półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery. Jedno oczko łańcuszka odwracam na drugą stronę i przechodzę do trzeciego rzędu, w którym robię cztery półsłupki. 2, 3 i 4. Jedno oczko łańcuszka odwracam na drugą stronę, czwarty rząd składający się z czterech półsłupków. 3 i 4. Jedno oczko łańcuszka. Odwracam już tutaj na prawą stronę i robię piąty rząd, żeby dostać się na lewą stronę tutaj tego prostokącika. Raz, dwa, trzy i cztery. I zjeżdżam teraz trzema oczkami ścisłymi. Raz, dwa, trzy. I czwarte oczko ścisłe będzie tutaj w ten półsłupek pod jedną nitkę i robię jedno oczko ścisłe pod dwie nitki, oczko ścisłe, pod jedną nitkę i oczko ścisłe i od razu tutaj pod oczko i oczko ścisłe i przechodzę sobie teraz tutaj na ściankę i do kolejnego łuku robię po jednym oczku ścisłym. I znowu szukam sobie czterech centralnych oczek tutaj nad moim łukiem i zrobię ostatni już mój czwarty prostokącik, uchwycik na rączki. Szukam sobie czterech oczek, raz, dwa, trzy, cztery i w pierwszym z nich robię ostatnie oczko ścisłe, jedno oczko łańcuszka, w to samo oczko wbijam szydełko i robię pierwszy półsłupek, drugi półsłupek, w trzecim oczku trzeci i w kolejnym czwartym czwarty półsłupek. Jedno oczko łańcuszka, odwracam na drugą stronę i w drugim rzędzie robię cztery półsłupki.
Jedno oczko łańcuszka, trzeci rząd, 4 półsłupki. 2, 3 i czwarty. Jedno oczko łańcuszka, czwarty rząd, 4 półsłupki. Raz, 2, 3, 4. Odwracam, jedno oczko łańcuszka, odwracam i robię ostatni piąty rząd, 4 półsłupki. 2, 3, 4. Raz, 2, 3 i tutaj czwarte oczko ścisłe. Pod jedną nitkę i oczko ścisłe. Pod drugie oczko pod dwie nitki i oczko ścisłe. Pod trzecie oczko pod jedną nitkę, oczko ścisłe. I teraz tutaj od razu w oczko i oczko ścisłe i znowu robię sobie na ściance tutaj do tego momentu oczka ścisłe. I teraz znowu pod jedną nitkę i oczko ścisłe, pod kolejne oczko i oczko ścisłe i pod kolejne oczko, oczko ścisłe. Dojechałam tutaj do szczytu, w pierwsze oczko wbijam szydełko i też robię jeszcze oczko ścisłe, żeby być już tutaj na górze. I od tego momentu mamy wszystkie już tutaj prostokąciki, uchwyciki na nasze torbę, na nasze uszy zrobione. I od tego momentu zacznę już sobie przymocowywać rączki. Rozkładam sobie torbę tutaj w taki sposób, żeby było mi wygodnie, ale też żeby było dobrze widać. Wyciągam szydełko. Teraz ten prostokącik przekładam sobie tutaj w moją rączkę. Ja sobie nie zrobiłam tego długiego, bo nie chcę, żeby mi się to później wyciągnęło i żeby to było zbyt długie, więc takie jest króciutkie przy samej torbie. I teraz szukam sobie tego rzędu, w którym robiłam oczka ścisłe. To będzie to, to, to i to oczko. W pierwsze oczko wbijam szydełko i przeciągam, moi drodzy, tutaj moje pozostawione z tyłu oczko do przodu. Dobrze, i teraz tak, w kolejne oczko i pod oczko, które mam tutaj w tym prostokąciku, tak? O, i przeciągam sobie nitkę pod paseczkiem i do przodu i pod oczkiem, które miałam na szydełku. Wbijamy w kolejne oczko i tutaj sobie ładnie układamy prostokącik. O. I pod kolejne oczko Przeciągam nitkę do przodu i pod oczkiem, które miałam na szydełku. Pod kolejne oczko i znowu jeszcze tutaj przeciągam sobie pod tym paseczkiem, żeby ładnie było zamocowane. I przeciągam sobie sznurek do przodu i pod oczkiem. O, porządnie musimy sobie tutaj zamocować, tak? I teraz wbijam szydełko pod każde oczko na ściance i robię oczka ścisłe tuż zaraz pod łańcuszkiem. O, między półsłupkami. Tak? Półsłupek, między półsłupkami wbijam szydełko i robię oczka ścisłe. Będzie taki pogrubiony łańcuszek i robię to, aż dojadę tutaj do kolejnego prostokącika. Dobra, dojechałam i robię tutaj w ostatnim oczku oczko ścisłe i teraz muszę dojechać tutaj do tego momentu. Czyli znowu wbijam się z boku na ściance pod półsłupki i robię oczka ścisłe. I tutaj w pierwszym oczku też oczko ścisłe. Jestem na szczycie i znowu wyciągam szydełko i pod kolejny tutaj uchwyt wkładam sobie mój ten prostokącik. O, wyciągam sobie oczko. Wbijam szydełko w pierwsze oczko, przeciągam sobie pętelkę do przodu i w kolejne oczko teraz. I pod oczko, które jest tutaj na tym naszym zrobionym paseczku, tak? Przeciągam sznurek do przodu i pod oczkiem, które mam na szydełku. I znowu wbijam szydełko w kolejne oczko i tutaj w kolejne oczko z naszego paseczka. Przeciągam sznurek do przodu i pod oczkiem, które mam na szydełku. W kolejne oczko i tutaj szukam sobie kolejnego oczka z naszego paseczka i przeciągam sznurek i przez oczko, które mam na szydełku. I ostatnie oczko. I tutaj też jeszcze pod ostatnie oczko. Staram się, żeby to były dwie nitki. Jest mi bardzo niewygodnie, naprawdę bardzo niewygodnie, żeby tutaj to dobrze robić, ale żeby też Wam tutaj w miarę czytelnie to móc pokazać. Ostatnie oczko. O, i do przodu i pod oczkiem, które mam na szydełko. Na szydełku. I znowu przechodzę teraz na ściankę, na której wykonuję po jednym półsłupku w każdym oczku.
I tutaj mamy już naszą jedną rączkę mamy przyszytą i tak samo jak tutaj to pokazałam, będziemy przyszywali drugą rączkę. No i to jest wszystko, co chciałam Wam w tym filmiku pokazać. Mam nadzieję, że pomimo tego, że sprawiało mi trudność tutaj pod kamerą pokazanie Wam tego bardzo dokładnie, to jednak to się udało i będziecie mogli zobaczyć, jak te uchwyty sobie przymocować, wrobić do swoich torebek. Jeśli filmik Wam się podobał i macie ochotę zostawić lajka, to będzie mi bardzo miło, możecie to zrobić jak najbardziej. Możecie też oczywiście podzielić się swoim zdaniem, swoją opinią na temat tych rączek do torby tulipan w komentarzu pod spodem pod filmikiem. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za komentowanie, lajkowanie i udostępnianie. Na koniec oczywiście zaproszę Was do zasubskrybowania tego kanału, jeśli tego nie robicie, i do kliknięcia sobie dzwoneczka, który jest pod spodem, bo wtedy będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym, kolejnym filmiku wrzuconym na ten kanał. Życzę Wam przyjemnego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmiku. Pa, pa!